Jak ja kocham ten dzień, jak ja kocham ten Black Friday, bo przecież ten, ten dzień jest tak legalny na robienie zakupów, jak po prostu dla uczniów Dzień Wagarowicza. No chyba, jeżeli nie pójdziesz na wa- Dzień Wagarowicza, to znaczy, że jesteś po prostu jesteś idiotą, a jak nie zrobisz dzisiaj zakupów, to znaczy, że jesteś tępą dzidą po prostu. Ja już widzę, jak ten kurier podjeżdża pod bramę i mówi: co, dzisiaj znowu za pobraniem, żeby stary nie widział. <laughs> No jasne, mordo, dawaj za pobraniem, a co chłop będzie wiedział? Pamiętaj, dam ci radę, Koluniu, ty mój kurierku. Im mniej wiesz, tym więcej żyjesz, nie? <laughs> Młodziak kurierski, czy ty w ogóle wiesz, że pieniądze lubią ruch, lubią wyjść z mojego portfela, lubią się tak przechadzać po czyichś rączkach? Oszczędzać to ja się mogę na imprezie w piciu gorzały, a nie w wydawaniu hajsu jeszcze w taki piękny dzień, ja pierdzielę! <laughs> Czyż można być dzisiaj bardziej szczęśliwym? Legalne wydawanie pieniędzy. Jeszcze chcę wam powiedzieć, jaką miałam historię, bo dzisiaj po prostu zaoszczędziłam tysiąc pięćset złotych i po prostu całe tysiąc pięćset złotych uważam, że mogę, mogę legalnie przeznaczyć na zakupy. Nigdy w życiu nie wydałam na raz tysiąc pięćset złotych, a dzisiaj zamierzam to zrobić po prostu od A do Z, bo taką gotówkę, jaką ja zaoszczędziłam, to nawet mój stary będzie mi bił brawo. Co ja zrobiłam, co ja odwaliłam, po prostu ja się tak cieszę, że ja jestem taka inteligentna, no. <laughs> To zaczynamy! <laughs> U, jaka bluzka, u, ale bym nie wyglądała sexy, flexi. Jak ja kocham słowo pobranie, pobranie, pobranie. <laughs> Od razu mi się kojarzy, stary nic nie widzi. <laughs> Stary klapy na oczach nic nie widzi, to jest równa się pobranie. <laughs> Ale dzisiaj legalnie wydaję tysiąc pięćset złotych, zaoszczędziłam, więc mogę sobie... <gasps> Jaka blu... O, o, już się nie widzę, jakie fatałaszki wszędzie te sale, sale, sale. Nie chcę sali, chcę sobie kupić bluzkę, a nie salę. Przecież ja mam salę, swoje pokoje, no przecież nie będę sobie sali kupować. Czy oni są chorzy? Jakie skarpetki Mikołaje. Nie rób siebie debila, dziada będziesz siebie robiła, będziesz w tym popylać w jakiś... Jeszcze sobie kup sweter z reniferem, zadzwoń do Baśki, sobie zróbcie sesje świąteczne. Aaaa! Jak słodko! Wrzucamy na fajsa teraz, czy za dwadzieścia minut? <laughs> Muszę zadzwonić do Baśki i powiedzieć, chodź sobie zrobimy taką sesję reniferską, ty będziesz reniferem i będziesz mnie zapinać od tylacza. <laughs> Nie było tak wcale ciężko. Wchodzimy do kosza, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. <laughs> Pasuje! Przecież miałam mieć tysiąc pięćset na wydanie, tyle zaoszczędziłam, to tyle mogę wydać. Pyk! Twoja przesyłka zostanie zrealizowana w przeciągu siedmiu dni. <laughs> Jak ja kocham ten Black Friday, ten moment po prostu. Zaraz staremu przyjdzie S M S, yy, że wzięło z konta tysiąc pięćset złotych. <laughs> Skąd ja go znam po prostu? No co tam, kochanie, słuchaj, zrobiłam zakupy Tak przed teraz tak, tysiąc pięćset złotych, ale wiesz, dlaczego ja to zrobiłam, bo po prostu ja zaoszczędziłam i ja tak to normalnie przecież bym tyle nie wydała pieniędzy na raz, człowieku, przecież to jest tyle jedzenia, to jest cały miesiąc można wyżyć, przecież nie wydałabym na jakieś głupie łachy tysiąc pięćset złotych, ale jak pomyślałam, że ja tyle zaoszczędziłam, już ci mówię, daj mi dojść do słowa, no. Słuchaj, dzisiaj jak byłam odwieźć naszego syna do szkoły, to przechodził facet na pasach i ja go prawie nie zauważyłam i przejechałam przez te pasy, a dalej była policja. No i to, to normalnie to jest mandat tysiąc pięćset złotych, tylko wiesz co, jaka akcja? Tylko że ja go zobaczyłam i się zatrzymałam przed tymi pasami, no! I go puściłam i tak to policja normalnie jakby przyjechała, to by mnie zatrzymali. Nie dość, że punkty karne by mi dali, to jeszcze by mi dali mandat tysiąc pięćset złotych, a tak to, że ja w ostatniej chwili go zobaczyłam, zatrzymałam się, słuchaj, i on przeszedł i mówię, ja pierdzielę, tysiąc pięćset złotych zaoszczędzone, to przecież jak ja to wykorzystam? I od razu sobie pomyślałam, no przecież ten Black Friday, no przecież ten Black Friday, no przecież wiadomo, to tak jakbyś usiadł koło wódki i miał ją wąchać, przecież wiadomo, że się napijesz, człowieku, no po prostu jestem taka szczęśliwa. Nie drzyj na mnie tego ryja, nie psuj mi szczęścia, zaoszczędziłam tysiąc pięćset złotych, tak, na mandacie? Należy mi się jak psu buda. I nie dyskutuj ze mną i nie mów mi, co mam robić w ten piękny dzień, nie psuj mi humorku, buzia, pa! Nienormalny.